Kiedy kilka miesięcy temu w Ministerstwie Obrony Narodowej zrobiliśmy krótką prezentację, a potem długą dyskusję z żołnierzami, a tymi, którzy do nas przyjechali, byli ratownicy, którzy świadczą swoje usługi na Ukrainie. Wielu żołnierzy, wielu z nas przecierało oczy, bo zderzenie pewnej realności sytuacji frontowej z tym, co dzieje się w normalnych czasach, w czasie pokoju w szpitalach, jest często rzeczywiście mocnym zderzeniem z rzeczywistością. Ja mam tylko do wszystkich Państwa prośbę, żebyśmy wszyscy mieli otwarte głowy i wyciągnęli wnioski z tego, co dzieje się na Ukrainie, po to, żeby w jak najlepszy sposób przygotować nie tylko nasze szpitale wojskowe, przychodnie wojskowe, ale cały system ochrony zdrowia do tego, żebyśmy byli gotowi na każdą ewentualność i na każdy wariant, który jest przed nami. Odpowiedzialność, która ciąży na medykach, która ciąży na żołnierzach, w tym przypadku po prostu się łączy. I my też mamy dość wyjątkową sytuację w resorcie obrony narodowej, bo na czele resortu obrony narodowej stoi minister, lekarz, który na sprawy medycyny pola walki, która dzisiaj jest absolutnie topowym tematem, jeżeli chodzi o sprawy zaangażowania armii na świecie, no jest po prostu do tego najlepszy, bo nikt tak nie czuje samej medycyny jak zawodowy lekarz i ktoś, kto poświęcił część swojego życia na ratowanie ludzkiego życia. Więc dlatego uważam, że to jest wyjątkowa misja, która idzie za nami, która dotyczy wszystkich nas. Chciałbym wszystkim Państwu serdecznie pogratulować, podziękować, no i życzyć tego, żeby te kierunki, które wytyczycie, były możliwie najlepsze i zbliżone do rzeczywistości, która dzisiaj nas otacza. Bardzo dziękuję.